Kurwa, się czuję jak Krzysztof Ibisz.
Krzysztof Krawczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest wielki dzień dla ludzkości, aczkolwiek mały dla takich małych borsuków. Bo nie, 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 ale dla małych borsuków dzień nigdy nie będzie wielki.
Ale jesteś borsuk. Tak.
Mm, ale nie wiem, czy wiecie, mm, dzisiaj jest Światowy Dzień Borsuka. Bo nie jest, no.
Nie jest.
Pomyślałem o jakimś zwierzęciu, to w głowie miałem borsuka, po prostu borsuk. Borsuki to takie większe krety.
E, lubię borsuki. Duże krety.
No większe krety.
E, w ogóle to nie są krety, jakby coś.
No wiem, ale są większe. W komentarzach napiszcie, jaki gatunek borsuka najbardziej lubicie. Ile jest gatunków borsuka?
Dwa.
Dwa. <laughs> Borsuk zwyczajny i borsuk niezwyczajny. Ale to jest już kolejny odcinek bez laktozy i dzisiaj bez laktozy mamy Krzysiek. Dzisiaj twoje włosy są bez laktozy.
Mm, są.
Więc nie przedłużając, pomyśleliśmy o tym.
Nie możemy przedłużać, w sumie mamy czas.
A i jak tam się dzisiaj spało?
O kur...
A, a ogólnie pomysł był taki, że e, kupiliśmy dużo kapuczyn i trzeba coś z nimi zrobić. Jakby nie chcemy ich wyrzucać.
Tak, chcemy, musimy, musimy wypić te cappuccino.
Tak, nie chcemy też oddawać tego nikomu, bo aż tak bardzo nie, nie lubimy ludzi.
Cappuccina?
Nie, nie.
Nie, nie. Łak, tak, tak?
Więc uznaliśmy, że zrobimy coś z tym. Tylko z tym, co można zrobić. Można, można, to, można to zjeść.
Można?
Dobra, już nie, nie będziemy oszukiwać was, już to raz jedliśmy. I to jest dobre do jedzenia. Kiślu.
Ale ciężko zjeść więcej niż pół pa- Dość szybko się człowiek zatyka.
Tak. Jakby ogólnie też jest dość miękkie, bo jak podaje producent, nie ma utwardzonych tłuszczy. Co, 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 co możemy z tym zrobić jeszcze? Nie, nie!
Yy, wiesz co? Napijemy się kawy, będziesz się opierdzielał dwa razy szybciej.
Okej, na kafe.
To jest... Nie, kurde, miałeś nie mówić, jak to się nazywa.
E, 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 la kawa di rozpuszczalna. E, a umiesz udawać inny język niż włoski? To niemiecki się umiem udawać, na przykład tako. Dzisiaj zaparzy! No to jest niemiecki mniej więcej. Nie. Mit Wasser! No to jakby... Więc no to, to robimy cappuccino z Nescafe.
E, nie, mieliśmy...
Czekaj chwilę, czekaj, czekaj, czekaj.
Mieliśmy... Ja jestem wielkim fanem rozpuszczalnej i wiem, że jej się nie da pić samej.
Zmieszajmy to. Zmieszajmy to.
Możesz jeszcze raz powtórzyć, bo dalej nie wiem.
Zmieszajmy to. Zmieszajmy to. <laughs>
Jestem wstrząśnięty, niezmieszany.
Tak, ogarnij, ogarnij przepis.
Tak, tak, tak. Tutaj producent podaje, jak się stać baristą i wsyp do kubka łyżeczkę kawy i zalej gorącą, ale nie wrzącą wodą.
Już. No to wyszło dwie łyżeczki.
Jak być baristą w pół minuty. Wsyp do kubka, zalej wodą.
Łyżeczku. Ej, właśnie, jeżeli łyżeczka to jest ta mała. Duża to jest ta łyżka. I to jest o dziwo łyżka kempingowa. Więc coś między łyżeczką a łyżką, jak nazwiecie? Łyż, łyż.
To ja pójdę po wodę. Tak jak podał producent, używamy czajnika, żeby zalać kawę gorącą wodą.
Sprawdziliśmy, miała osiemdziesiąt stopni.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto powinienem sto dziesięć, sto dziesięć i dwieście i dwadzieścia sześć.
Eee,
Nie liczy gramy. Już koniec. Dobrze.
niestety producent nie określił, ile wody mamy wlać, więc...
Nie, już nie lej więcej. To nie matura z polskiego ustna.
Ej, fajny jest ten dzbanek.
Już jest.
Zrobiło się mniej.
Ale pachnie średnio.
Eee, Im więcej ciebie, tym mniej.
Ty biegniesz, to się nie śmiej. Jesteś sprinterem i biegniesz na przykład na sto metrów.
Mhm.
Ścigasz się. Czy możesz biec i się śmiać? Można, można pić cappuccino i się śmiać, zakładam. Wszystko możliwe jest. Jaka była piosenka? Z samolotem po francusku.
Nie wiem, czy to wina orzechowego cappuccina, czy...
Tak, bo to cappuccino z firmy La Cucaracha było o smaku orzechowym. I wydaje mi się, że ważną kwestią w wyczuciu smaku tego naparu są łupiny orzecha laskowego. Nie wiem, czy jadłeś, jadłeś kiedyś, ale łuszczyłeś kiedyś sam orzechy i jadłeś, wiesz, jak smakuje ta łupina, ona jest taka twarda?
Nie, nie, nie. Bardziej, bardziej... Wiesz, co ja robiłem z orzechami?
<laughs> Nie chcę wiedzieć, już mnie, już.
Nie chcesz wiedzieć.
To ja zbijałem kasztany patykiem.
A żołędzie?
Piłką, butelką. Żołędzi nie lubiłem. Są małe, denerwowały mnie.
Nie, nie, jad, nie jadłeś żołędzi?
Nie jadłem żołędzi.
Ej, no dziku, ty nie uwierzę.
Nie, nie jadłem żołędzi, nie lubiłem żołędzi. Gorzki włoski orzech, gorzka...
No.
Woda jest sucha potem w ogóle.
Woda wysycha.
No nie, no pijesz, to jeść i sucho.
Coś dla Karola Strasburgera.
Tak, mi się wydaje, że zęby by nam tym połamał. I więc nasza propozycja jest taka, że nie, spróbujcie.
Nie róbcie tego. Nie róbcie sobie tego.
Spróbujcie sami, poczujcie to, zachłyśnijcie się tym, zadławcie się tym.
Poczuj subtelną różnicę
Poczuj subtelną różnicę pomiędzy tym.
pomiędzy a niczym.
W końcu będziecie w stanie zdefiniować nic. Na przykład naszą definicją niczego będzie to, co zrobimy na koniec tego odcinka. No po prostu nic.
Okej.